Witam serdecznie z tej strony wasz ulubiony gracz gier komputerowych. Oto 67. odcinek z serii Minecraft Przygoda. Dzisiaj gramy od nowa. A dlaczego gramy od nowa? Bo naszym celem jest Defeat the Dragon. Po polsku, pokonaj smoka. Jak już pokonamy smoka, to wtedy gra się skończy, dlatego robimy speedrun. Speedrun pokonania smoka, więc wiadomo, co najpierw robimy, to trochę dziwnej trochę lokalizacji znaleźliśmy się, ale to nie będzie nam przeszkadzało, ponieważ ja teraz zbiorę trochę drewna i wiadomo, jak to wyglądają początki grania w Minecraft. Wiadomo, jak wygląda początek, żeby na naszym świecie w ogóle cokolwiek sensownego się znalazło. Potrzebujemy nasz stół rzemieślniczy. Potrzebujemy stół rzemieślniczy, potrzebujemy trochę patyków, trochę potrzebujemy narzędzi. Narzędziem pierwszym, jakie zrobimy, będzie kilof. Jak zrobimy kilof, to teraz pędzimy, pędzimy i pędzimy, żeby znaleźć. Wiecie, co konkretnie trzeba znaleźć? Ja wam powiem, co trzeba znaleźć. Trzeba znaleźć to. Czyli trzeba znaleźć stone, żeby można było zrobić nasz pierwszy kilof kamienny, brukowy kilof kamienny. Dobrze. Pozbywamy się od razu kilofa po prostu drewnianego. Wiadomo, pozbywa się po prostu tego czynnika w życiu, który tak naprawdę pomoże nam zdobyć lepszy. Tak często ludzie robią na przykład z kobietami. Tak kobiety też robią z mężczyznami. I tak, w takiej sytuacji, kiedy już mamy nasz kilof, to w takim wypadku idziemy znaleźć oczywiście, idziemy znaleźć nasz pierwszy składnik potrzebny do tego, aby smoka pokonać. Czyli mam nadzieję, że mi się uda znaleźć jak najszybciej. Może być kłopot z tym, bo zdaje mi się, że nie jest to miejsce, w którym takie w ogóle czynniki istnieją. Ja poszukam. O! Znalazłem! Pierwszy czynnik, którego potrzebuję, żeby pokonać smoka. Auć. Straciłem obrażenia. To jest owca. Jak znajdziemy trzy owce, zabijemy trzy owce, Mamy wtedy 3 wełny. Jak mamy 3 wełny, wiecie, co wtedy robimy? Robimy łóżko. W takim wypadku, kiedy już mamy łóżko, to robimy tak, że robimy teraz taką sytuację, że idziemy znaleźć sobie w ogóle węgiel. Akurat zdarzyło się tak, że był pod nosem wręcz. Kiedy już mamy te najważniejsze 3 składniki, czyli pierwszy kilof, surową baraninę, węgiel i łóżko, to wtedy tak naprawdę jesteśmy gotowi, żeby już pokonać smoka. Oczywiście nie będę przedłużał tego odcinka, więc zrobimy sobie małe cięcie. Uff, dobrze. Dziękuję za tą kurwa przygodę. I teraz tak, jesteśmy już w momencie, w którym wchodzimy i będziemy bić smoka! Przed wejściem oczywiście zjem sobie jabłuszko, bo jestem trochę głodny. No i lecimy. Znalazłem się. Znalazłem się tu, gdzie się chciałem znaleźć. No to co? No to lecimy. Kurwa, jak to działa? Czemu to? E? O! Ło! Ło! No i teraz robimy tak. Jedno! Ło kurwa! Ała! Jedno! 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 No, no. Jedno, rozwalone. Dobrze. Teraz lecimy po kolejne. Po kolejne. Po kolejne. Kurwa mać. Dobra. Na spokojnie.